Cześć! Witam w kolejnym odcinku. Dziś ziomeczek prosi, żeby mu nagrać, jak się expi na Liberty Bay na wywerna, na wyrmach. Więc mu pokazuję, jak się expi. Lurujesz i uciekasz i nawalasz z łuku. Łuk, Crystal Arrow. Bo z kuszy to ja nie lubię strzelać, nie. Z łuku się lepiej strzela. Szybciej się expi, lepszy damage jest, krytyk lepszy. A z tej kuszy to jakoś beznadziejnie mi się gra. Dlatego nie polecam kusz. Walcie z łuku. I nie słuchajcie, że tam większy damage jest tam. No może na tych lepszych strzałach większy damage jest, ale tak to jak ja gram, na podobnych strzałach to ja widzę, że mi dużo lepiej na tych się gra. Bo nie wychodzi aż tak drogo, wiadomo, tam dwadzieścia G P za sztukę to i tak jest drogo. No ale nie tak drogo jak na innych strzałach, siedemdziesiąt G P za sztukę czy nawet więcej, żeby sobie raz strzelić, no bez przesady. Tyle to nikt nie będzie wydawał. Zresztą ja na takich monsterkach ekspię, że to w życiu by mi się nie zwróciło. No tutaj to wam tak powiem, na tej miejscówce, gdzie są te wyrmy, można wykręcić tak gdzieś osiemset tysięcy expa. Tak na spokojnie, jak ja teraz sobie latam, biję po jednym potworku. No wiadomo, jakbyście lurowali, to wtedy będzie więcej tam, to może być cztery dziewięćset tysięcy do miliona na godzinę. Ale nie więcej. Tu ciężko więcej wbić. Chyba że macie jakiś super wysoki level, no to wiadomo, to tylko podejdziecie, dwa razy pukniecie i nie ma takiego wyrmika. Ja to trochę muszę się nabiegać, żeby go rozwalić, ale i tak nie idzie mi źle. U, Aurit to, to jednak naprawdę skill dobry ma, no to sami widzicie, no z tego łuku jeszcze łuk ma kryta, to jakoś tam idzie. Nieraz ładne trzaśnięcie jest z łuku. Na skuszę ostatnio grałem, jakieś słabe hity wchodziły, się zdenerwowałem, mówię nie, nie, beznadzieja. Słaby jakoś exp wchodził, nie wiem czemu. Może jakaś moja kusza wadliwa, inną se muszę kupić, poszukam jakiejś innej może, ale no drogie są teraz już itemki. Teraz tak jakbym chciał sobie jakoś kuszę kupić czy łuk, no to muszę wydać te trzy miliony K, czyli siedemdziesiąt pięć tibia coinów, no nie, bo teraz tibia coiny staniały trochę, no ale tak przeliczyłem po wcześniejszym kursie. Teraz to trochę nie wiem, czemu tak staniały. Ale dobrze, może szybciej na paka uzbieram, chociaż nie idzie mi jakoś te zbieranie za szybko. Nie wiem czemu. Bo odcinki muszę nagrywać, no. Te odcinki nieraz tak chcę komuś coś pokazać, to nagrywam, nagrywam i tak schodzi się z tymi odcinkami i nie ma czasu expić na lepszych. Ogólnie to moja najlepsza miejscówka do ekspienia to Oramond, tylko jak się wchodzi tam. Bo ja nie robiłem tego questa na depo, to tylko jak wchodzę przez teleport, to wiadomo gdzie się przy-, wchodzę, na skałce jestem tam. I na Oramond mi najlepiej się właśnie expi.
Tam jak się dobrze przyłoży, to mam do miliona expa na godzinę nawet. Czyli nie jest najgorzej. Jak na mój level, to powiem wam, że nie ma tragedii. Bo tam na Venorę jak chodzę na te Lava Lurker, to wiecznie jest pozajmowane. Jakoś trzeba bukować przez Discorda czy przez coś, ja nie wiem, bez sensu to jest w ogóle. Przez Discorda bukować. A nie chcę ludziom, ludziom wchodzić, przeszkadzać, dlatego no. Tego latam na innych miejscóweczkach. Tam wiecznie ktoś się kręci. No i tu się wybrałem, no ale tu też, tu nie ma takiej tragedii, o. Uciekasz sobie, walisz. Nieduży waścik, bo jak dobrze ogarniasz, to tylko to manę, co spalisz. No i wiadomo, i strzały. No i jeszcze ring, jak u mnie teraz, o. Tylko że ten ring, to jak ja go do końca nie zużyję, to jeszcze ponoć mogę go sprzedać. W Darashi chyba? Mi się zdaje, że w Darashi coś słyszałem. Można go sprzedać, no to kurczę. To parę sekund zostanie do końca, ściągnę i jeszcze mogę go owalić. Tak samo chyba ten amulet taki, ten co teraz mam, ja z niego korzystam. Na... Daje dysta chyba. Zaraz, ile on dysta daje ten amulet? Dwa dysta? Czy cztery? Jakoś tak. I no, cztery dysta i dwa magiczne levele. O, to jest dobry amulecik. I też jak go do końca nie zużyję, to ponoć można go sprzedać. Oselować fajnie. Dodatkowe wzmocnienia. Tylko muszę je teraz sprzedać, bo zaraz mi się pak kończy za dwa dni, jak nie sprzedam. No, muszę się przygotować, całego locika muszę sprzedać, zobaczyć ile hajsu będzie. O, i widzicie, no i tak się właśnie gra. To jest taki odcinek instruktażowy. Pokazuję wam, jak się gra. Łupiesz i uciekasz. O, i najlepiej z tych czarów, co ja walić. No, ktoś inny powie, o, to parę naraz trzeba lurować i rozwalać, ale jaki waścik, kurde. To już za duży waścik. A tak prawie w ogóle nie muszę się manasować ani nic robić. Bo mam włączony na łuku wampiryzm i wszystko, i manę wyjadam i H P. No, czyli ładnie mi idzie, no. Tutaj tę miejscóweczkę to wam ogólnie polecam. No wiadomo, na niższych levelach, tak setny, nawet i poniżej setnego. No ale widzicie, ja to to swoim harem, to nawet Elder Wyrma potrafię solować. Tego moc jest, nie ma co gadać. No dobra. Dziękuję za obejrzenie odcinka, mam nadzieję, że się podobał. Życzę wam miłego dnia i smacznej taterki. Cześć!